Hej, tu Ginny. Postanowiłam nagrać ten filmik, ponieważ rok temu wypuściłam na YouTube mojego pierwszego vloga i jakoś tak się to wszystko zaczęło.
Gdzie jesteś?
Tym razem będę poruszał temat nadesłanego przez Ginny sześć siedem osiem dziewięć filmiku o tym, jak to mało osób robi filmiki w Polsce.
Jest rocznica i Wałwałowski mi przeszkadza.
No. Komentuję.
Komentuję. Rok temu zrobiło się ich strasznie dużo, co mnie bardzo cieszy, bo miałam co oglądać przez cały rok. Może najpierw obejrzyjcie sobie, co porabiałam przez ten cały rok. Dużo się zmieniłam przez ten cały rok? Nie wiem, mi się wydaje, że wróciłam do punktu wyjścia. Tak jak już obiecałam, pokażę Wam, um, przedstawię Wam większość ludzi, którzy mi się podobali przez ten ubiegły rok. To znaczy, przepraszam, że nie pokażę wszystkich, bo wiem, że robiło się strasznie dużo tych filmików i vlogów i wszystkiego, ale niestety mam ograniczony czas na antenie.
Powa, spadaj.
Bałwan, nie przeszkadzaj mi. Więc po kolei.
Znów mnie oglądacie. Tak. YouTube schodzi na psy. Telewizja schodzi na psy. Jak zapewne się domyślacie, muzyka też schodzi na psy. Mam nadzieję, że macie chociaż trochę poczucia e, humoru. Ten film ma być inny niż wszystkie. Włosy też mnie wkurzają. Ua, włosy w usta! Suszcie się! Najchętniej to bym je obciął. Jehe.
Mam Pokemona!
Milutkie. Mistrzu, czemu szumi? Dlaczego? Zrób coś ze swoimi włosami. I nie rób już więcej filmików. Żegnam.
Od tamtego czasu dużo się zmieniło, bo dużo rozmawiałam, na przykład wspomniałam o tym, jak to nasz naród wyśmiewa się z naszego prezydenta. Prezydent zdążył w międzyczasie zginąć w katastrofie lotniczej. Naprawdę zmieniło się jeszcze dużo rzeczy, bo już ludzie nie są tacy, jak byli, już się jakby nie boją robić tych filmików, bo naprawdę zasubskrybowałam bardzo dużo polskich kanałów, co rok temu po prostu było niemożliwe, zwłaszcza że był tylko Damianero, ewentualnie Soldier kropka p l i mam nadzieję, że tych lepszych będzie jeszcze więcej.
No cześć.
Ostro czy nie ostro?
Ostrość? Ostro.
Okej, ostrość znowu. Ostrość. Ostro.
Ostro.
Okej, jest ostro.
Ostro. Ostrość, okej.
Kosz.
Pitahaja. Pitahaja. Ojejciu! Te zdjęcia są takie całkiem ładne. A tu w ogóle wpadka, bo ktoś jej uciął nogę.
Harry Potter to jest mój Nimbus trzy tysiące.
Rysujesz podłogę.
Nimbus trzy tysiące!
Pa! Ostro?
I mam nadzieję, że w tym roku również dojdzie wreszcie do spotkania vlogerów, ponieważ już umawiamy się już od jakiegoś czasu, a nie dochodzi do tego w ogóle. Dużo rzeczy się jeszcze stało. Co jeszcze się stało? Michael Jackson umarł, Patrick Swayze umarł, YouTube się rozrósł, Damianero zrobił się strasznie polityczny.
Mm,
O właśnie. Ukulele dostałam.
Mm,
Patrzcie, co się porobiło.
Cześć, z tej strony Hieronim. Popieram jeżdżenie na gapę. Ja mam problemy to z, z przepustowością w gardle.
Co? Muzyka za cicho? Spokojnie, ziomki, spokojnie, to głośniej. Będziemy się lepiej słyszeć. No, dlatego tutaj
Ratujmy vlogi amerykańskie i karaibskie, norweskie, czeskie.
Siemano, YouTubowicze! Oto mój drugi vlog! To moja nowa koszulka! <laughs> To był żart.
Ała! Jezus! Maciek! To boli! Au!
Spread myself too thin, but took it on the chin. I'll give it one last shot.
Jeśli chodzi o dzisiejszy idiom, ponieważ oczywiście musi on być, będzie on związany z kotem, bo jak żeby inaczej. Wszystkim moim trollom mówię hello, mam was gdzieś.
Cat got your tongue? Why aren't you saying anything?
What's wrong? Cat got your tongue?
Mówi się, że angielski jest najbardziej powszechnym językiem i najbardziej znanym i używanym i w, i w języku angielskim można się porozumieć z każdym wszędzie. Gówno prawda, w Chinach się po angielsku nie porozumiesz.
Mam chyba nie najlepszy wpływ na najmłodszych.
Jako pokutę nadaję Wam e, przesłuchanie chociaż jednej płyty The Doors. Yes.
Zróbcie mi odpowiedź wideo do tego filmiku, co u Was się zmieniło podczas tego roku dwa tysiące dziewiąty dwa tysiące dziesiąty. No. A tego no. Bis dann. Okej, koniec. Wałwałowski. Widzisz się?
No. No nie, nie widzę.
Wałwał.
Pokój.
Łafał czy Rafał, jak tam chcecie go nazywać. Kto ty jesteś? Polak mały. Znasz B H Q zero zero dziewięć?
No znam.
Co o nim powiesz?
No, no, że jest spokrewniony i tyle. I że ma długie włosy.
B H Q zero zero dziewięć jest spokrewniony, pamiętajcie. Idź, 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 idź.
No ty. Wyganiasz mnie! La la la. Kotki dwa.